Witajcie serdecznie we wtorek dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to nasze kolejne spotkanie i muszę powiedzieć, że kolejny raz, e, mnie zaskoczyliście. Gdy usiadłem dzisiaj do biurka, e, zobaczyłem sześciu nowych subskrybentów. Dziękuję wam, naprawdę powtarzam się, ale jest to, e, przepiękny dar dla mnie, e, że przychodzicie i zostajecie. Dziękuję. Będzie dla was wszystkich niespodzianka, ale to za chwilę. Teraz skupmy się na tym, kto ma imieniny, jaki dzień nietypowy może jest, y, dzisiejszego dnia. Otóż dziś jest dwieście sześćdziesiąty ósmy dzień roku. Do końca pozostało dziewięćdziesiąt osiem dni. Oczywiście jest to kolejny dzień z trzydziestego dziewiątego tygodnia. Światowy Dzień Morza i Dzień Stylistów Rzęs. Imieniny obchodzą Amata, Gerard, Gerarda, Herman, Jaromir, Jaromira, Kolumba, Maria, Morzysława, Pacyfik, Pafnucy, Seweryn, Tomir, Twardomir, Uniegost. Powiem wam tak. Przez to, że kanał Samozwańczy Lektor i seria Zanim Obudzą Się Dzieci nabiera pędu. Widzę to każdego dnia. Rośnie mi serce, a z, dla, z tym yy, wiąże się to, że chce mi się więcej rzeczy dla was wyszukiwać. Dla mnie taką ciekawostką, z którą się spotkałem właśnie niedawno, jest koncert zespołu Bokka, który odbędzie się trzeciego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Krakowie w klubie Studio. Niebanalne podejście do tworzenia wizerunku i muzyki, wykorzystywanie nietuzinkowego, często składającego się z przypadkowych przedmiotów instrumentarium szybko stało się znakiem rozpoznawczym Bokki. Potencjał grupy błyskawicznie dostrzeżono poza granicami kraju, co skutkowało zagraniem na scenach najważniejszych imprez w Europie, między innymi brytyjskiego The Great Escape, czeskiego Colors of Ostrava, niemieckiego Ripen, Reeperbahn czy holenderskiego Eurosonic, a następnie w klubach w Brukseli, Pradze czy Budapeszcie. Informacja z Ticket Club. Zespół powstał w dwa tysiące trzynastym roku i od samego początku jego skład owiany był tajemnicą. Wiadomo było jedynie, że trzon tworzą trzy osoby, kobieta i dwóch mężczyzn. Skład koncertowy jest jednak nieco większy. Tworzy go wokalistka oraz czworo muzyków. Współproducentem trzeciego albumu Bokki jest Daniel Walczak, z którym Podsiadło także współpracował przy swoim drugim krążku. Artykuł z S K Rock.
Wiecie co? Z Bokką spotkałem się właśnie w dwa tysiące trzynastym roku. Nie osobiście. <laughs> Zacząłem słuchać jej w dwa tysiące trzynastym właśnie na Spotify. Bardzo polubiłem tą muzykę. Jest to alternatywa, jak dla mnie, i bardzo ciekawie grają. Polecam. Naprawdę polecam. Never Again I'll Fall twenty twenty-four. To jest tak za-, zatytułowany, e, zatytułowana trasa koncertowa Bokka. Never Again I'll Fall twenty twenty-four. W Klub Studio trzeciego października w Krakowie. Zapraszam. Może ktoś jest z okolic. A wracając do naszych spotkań, chciałbym was prosić e, o aktywny udział w komentarzach i pamiętajcie proszę, że ja komentarze mogę przeczytać tutaj na antenie, więc możecie pozdrowić swoich bliskich, swoich znajomych. Zachęcam do tego. Nasze, nasza taka społeczność, która się wytworzy, będzie żyła. Będziecie mieli wpływ na to, co miałbym dla was znaleźć, co byście chcieli usłyszeć kolejnego dnia. Na pewno. Byłoby to ciekawe. No, teraz też jest ciekawe. Natomiast myślę, że jakbyśmy częściej wypowiadali się między sobą w komentarzach, to byłoby jeszcze sympatyczniej. Przechodząc dalej, mam tutaj poważną rzecz, bo Bokka to był właśnie mój prezent e, dla was. Informacja o koncercie. A dla was już bez komentarza na koniec zostawiam was e, z wierszem pani Jadwigi Nowak ze strony piszemy kropka p l. Może zrobi wam dzień. Proszę bardzo. <laughs> Polecam się. Słuchajcie. Rozejrzyj się dookoła, jak dziwnie lato zmienia się w jesień, spadają z drzew liście. Czy to nieosobliwe? Znowu jest tak samo. Opatrzona sztuka, na cierpliwość widza wydane setne przedstawienie. Sam hipnotyzer wydaje się zakłopotany. Czy to nie dziwne, ta śmierć nagła wokół w przepychu dojrzewania owoców, przekwitania róż, z wyostrzonymi rysami blask słońca, nocy lodowaty chłód o każdym poranku, kolejny raz subtelnie rozpieszczone kłamstwo. Bo przecież wierzysz, że nadejdzie wiosna.
Ten młynek modlitewny ze świętymi psami, który coś odmierza bez właściwej miary, ten obłęd, karuzela, pory deszczowe i suche, ostatnia burza z piorunami, rzeki występujące przy księżycu z brzegów, krwawe rytuały pożerania światła przez ciemności i, i ich odbicie lustrzane. Piękny gest.